Zobacz, co klimatyzacja zrobiła z tego biednego państwa. To niewiarygodne, ale gdy niecałe sześćdziesiąt lat temu jego premierem został Lee Kuan Yew, państwo to było trzy razy biedniejsze od Polski, a dziś jego produkt krajowy brutto jest wyższy niż polski prawie czterokrotnie. Gdy kilkanaście lat temu zapytano premiera Singapuru, bo o tym państwie mowa, jaki jest sekret sukcesu jego państwa, odpowiedział on: pierwszą rzeczą, jaką zrobiłem, gdy zostałem premierem, było zainstalowanie klimatyzatorów. Uznał on bowiem, że aby urzędnicy mogli rozwiązywać problemy państwa, muszą sami najpierw pracować w dobrych warunkach. Dziś klimatyzacja w Singapurze jest odpowiedzialna za około czterdziestoprocentowe zużycie energii całego kraju, ale dzięki temu państwo to ma stabilny wzrost i przyciąga coraz więcej inwestorów. Więc jeśli chcesz być jak Singapur, nie szczędź środków na wentylację z klimatyzacją dla siebie i swoich pracowników. Napisz, czy o tym wiedziałeś i zasubskrybuj mój kanał, by otrzymywać więcej takich treści.